Dzień dobry moi drodzy, Piotr Cielecki. Dziś krótki film o tym, dlaczego kształtowanie nawyków jest kluczowe, jeżeli chodzi o odnoszenie sukcesu i dlaczego samo wyznaczanie celów według wszystkich mądrych reguł nie wystarcza. Są przynajmniej cztery powody. Pierwszy powód jest taki, że zarówno ludzie, którzy odnoszą sukces, jak i ci, którzy go nie odnoszą, wyznaczają cele. Więc łatwo wpaść na pomysł, że wyznaczanie celu jest koniecznym, ale niewystarczającym elementem osiągnięcia sukcesu. Drugi powód jest taki, że nawet jeśli wyznaczycie sobie krótkoterminowy cel i go osiągniecie, to nie powodujecie trwałej zmiany zachowania i efekt jest krótkotrwały. Na przykład, jeśli uznam, że chcę posprzątać swój pulpit w komputerze, bo zgromadziły się tam jakieś niechciane pliki, albo chcę ogarnąć moje biurko w rzeczywistości fizycznej i się tak zawezmę i to zrobię, no to efekt będzie trwał kilka dni, może nawet tygodni, a później? Później stanie się to, co nieuniknione, czyli biurko zawali się stosem papierów, a na pulpicie pojawi się pełno niechcianych plików. Czemu? Bo jednorazowo się spiąłem i sprzątnąłem, ale nawyk bałaganiarstwa, czyli nieodkładania rzeczy na miejsce, pozostał i szybko zaprowadzi mnie z powrotem do status quo. Po trzecie, ciągła koncentracja na celach powoduje, że nasze szczęście i satysfakcja są wiecznie odraczane. Czyli jak dostanę awans, będę szczęśliwy. Jak dostanę podwyżkę, będę szczęśliwy. Jak się wyprowadzę z bloku i zamieszkam w domku, wtedy będę szczęśliwy. Jak wyjadę na wakacje, będę szczęśliwy. Jak wezmę ślub, wtedy będę szczęśliwy. Mija parę lat, jak wreszcie wezmę rozwód, wtedy będę szczęśliwy. I nagle okazuje się, że to nasze szczęście cały czas majaczy gdzieś na horyzoncie przyszłości, a tu i teraz my jesteśmy w ciągłej pogoni. I to frustruje, zniechęca i sprawia, że ludzie często odpuszczają swoje cele. No i wreszcie po czwarte, nawet jeżeli wyznaczysz sobie długoterminowy cel i go osiągniesz, to może cię dopaść depresja. Obniżenie nastroju, wypalenie, różne złe rzeczy przydarzają się tutaj ludziom z uwagi na fakt, że właśnie po kilku miesiącach lub nawet latach zakończyłem wielką przygodę mego życia i co teraz? To już wszystko? To, to, to już nic nie będzie? To to jest to poczucie sensu i spełnienia, które miało podjechać? Co jest grane? I ta frustracja sprawia, że ludzie niestety zbyt często wracają do nowych nawyków i do stanu sprzed realizacji marzenia. Kluczem do satysfakcji jest zakochanie się w procesie. W procesie ciągłego ulepszania, robienia małych, mikroskopijnych kroczków i szlifowania zachowań, które chcę na stałe wprowadzić do swojego repertuaru.
Bo to prowadzi po pierwsze do zmian na poziomie neurologicznym, gdyż w naszym mózgu zautomatyzowane czynności to nic innego jak stworzone nowe szlaki neuronalne, a po drugie pojawia się wtedy poczucie satysfakcji i sensu, bo codziennie mam poczucie, że jestem odrobinkę lepszy niż byłem wczoraj. Ułamek procenta, może promil, ale jednak postęp jest konsekwentny. I to długoterminowo, jak pokazują badania, daje dużo więcej poczucia frajdy, szczęścia, zadowolenia i satysfakcji w życiu. Czego z całego serca Wam życzę.